Witam, dzisiaj mamy czterdziesty szósty dzień życia młodych królików. Dzisiaj młode króliczki zabieramy na trawę, wypuścimy je na trawkę. Mam taką, taką y, y, piaskownicę przerobioną na, na miejsce, gdzie mogę wypuszczać króliki i po prostu one są pod kontrolą. Zaraz Wam ją pokażę, ale tutaj mam uszykowany e, koszyczek. Do tego koszyczka będziemy zaraz przekładać po, nie wiem, po na przykład po trzy króliczki i będę po kolei je przenosił e, na trawę. Dobra, otwieramy tutaj. Dobrze, weźmiemy na przykład najpierw tego. Jeden. O, puszek nam uciekł, to weźmiemy, dobra, za dużo, za dużo, za dużo i wychodzi. Dobra, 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 to muszę na spokojnie, dobra. Drugi króliczek, tutaj obok tego. Trzeci króliczek. Spokojnie, spokojnie. Trzy. I, i czwarty króliczek. Dobra, czy więcej nie, bo weźmiemy teraz cztery i za drugim razem cztery króliczki i potem jeszcze wrócę się po matkę. Więc ja tutaj mm, idę z tymi króliczkami, ten ucieka, więc muszę go z powrotem łapać, zaraz go złapię. A ja z tymi króliczkami pójdę i wypuszczę na trawkę i zaraz tutaj do tych królików wrócę. To widzimy się za sekundę.
Te króliczki. Tak one sobie ładnie siedzą i zaraz podejdziemy do miejsca, gdzie będę je wypuszczał. Tak to jest tutaj. Tak to wygląda. Zaraz taki. Popuszczamy króliczki. Weźmiemy tak pierwszego. Proszę. Weźmiemy kolejnego. Proszę. I trzeciego. I czwartego. Tak, i cztery króliczki tutaj sobie biegają. To jest stara piaskownica, ją tutaj można zamknąć. I, i po prostu ona jest tak, tutaj zrobię takie podwyższenie. Tutaj są po prostu szczeliny. Pomiędzy tymi deskami też się robią szczeliny. Więc króliczki mają, tutaj widać jakie są szczeliny. Więc króliczki też mają tutaj czym oddychać. A są zawsze zabezpieczone, zabezpieczone na przykład od jakiegoś kota, psa. Więc na przykład jakbym chciał na, na pół godziny je tutaj zostawić i posprzątać klatkę, to, to mogę po prostu na trawie króliczki zostawić, one sobie pobiegają, a ja po prostu mogę zająć się czymś innym, bo wiem, że mi się nie rozbiegną po, po całej okolicy. Dobra, ja idę po kolejne króliczki.
Tutaj wróciłem. Tak, tutaj te drzwi były zamknięte, więc na ten czas one sobie tutaj biegały po tym pomieszczeniu, ale dalej nie mogły uciec. Więc wkładamy pozostałe cztery króliczki. Jeden,
Nie uciekaj, nie, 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 nie uciekaj. Dwa. Musimy złapać puszka. Teraz będzie uciekał. Chodź, puszek. Trzy. I czwarty króliczek. Chwileczkę. No, uciekł. Chodź, idziemy na dwór. Będzie, będzie fajnie, zobaczysz. Dobra, i tak. I czwartego króliczka też tutaj wkładamy. Mamy cztery króliczki. Ja zamykam tutaj te drzwi, bo matka też jest tutaj luzem wypuszczona, akurat teraz za siatką, za siatką, ale ona sobie potrafi wyjść za niej. Więc zabieram króliczki i idę je z nimi na dwór. A drzwi tutaj zamknę, bo jak mi nie będzie minuta, to muszę wiedzieć, gdzie jest matka. Więc tu zamykam, a z małymi idę na dwór. Tak, tutaj idę z pozostałą czwórką do tej skrzynki, w której mam króliki na, na dworze. Tutaj jestem tak. Tak zamknąłem, żeby na ten czas, co mnie nie ma, na te dwie minutki, żeby nic się tutaj nie stało. Tutaj otwieramy. To są malutkie, jeden, dwa, trzy, cztery i wpuszczamy kolejne. Najpierw puścimy puszka z piąty, szósty, siódmy i ostatni ósmy. Tak to tutaj wygląda. Ja tą część mam zamkniętą, bo też przypuszczam, że nie wiem, to jest może czterdzieści pięć centymetrów wysokości. Te klatki mają, znaczy ta, ta, ten wybieg ma. I, i, i one też by wyskoczyły, jak ja bym tutaj tego nie zamknął, to jakbym wrócił po kilku minutach, to by pewnie połowy tych króliczków tutaj nie było, więc musi to tak być zamknięte. One tutaj ciemno nie mają. To też nie jest klatka taka, żeby to mogło być na cały dzień, bo, bo gdyby było na cały dzień, to na pewno by się podkopały i, i uciekły stąd. Co tutaj biegają ładnie. No tamten już próbuje uciekać. A ja jeszcze pójdę po matkę i przyniosę matkę tutaj.
Tutaj mam matkę w skrzyneczce. Idę z nią do, do malutkich.
Tak, tutaj jesteśmy na miejscu. Tutaj jest Haaland i tutaj są malutkie. Otworzymy tą jedną połowę. Tak, malutkie są i przełożymy matkę do klatki, do środka. Dobra. I matka jest wpuszczona. I tak to wygląda.
Młode sobie tutaj mogą ładnie pobiegać. Od czasu do czasu jakąś trawkę może sobie skubną. Tak, tutaj na dwóch łapkach stają. Wszystko obwąchują. O, ale ty nie wyskakuj stąd. Chwila, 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 muszę cię ratować. Na dół, na dół. O, i na dół, na dół, na dół. Nie, nie można wyskakiwać. Więc dlatego jest ważne to, żeby po prostu e, zamknąć. Ja na to mówię piaskownicę, bo to kiedyś była piaskownica. I to po prostu, no z, z tego co mam jakby zbudowałem e, tutaj tą piaskownicę, po prostu ją trochę podwyższyłem. I, i teraz króliczki mogę sobie tutaj na jakąś chwilę zostawić. Szczególnie młode, bo jakbym wszystkie młode chciał wypuścić na trawę i każdy by pobiegł w inną stronę, to tutaj gdzieś mam jakieś świerki, więc, więc tak naprawdę chwila, moment i, i, i bym miał problem potem, żeby te króliczki połapać, bo, bo każdy by pobiegł w inną stronę, one też potrafią być szybkie, więc mogło być ciężko. Tak, króliczki sobie tu biegają, obwąchują. Jedynie matkę mógłbym wypuścić, żeby, żeby sobie tutaj pobiegała, bo ona te tereny zna. I, i to przeważnie było tak, że ona sobie biegnie właśnie tam w te świerki trochę, czasami nawet sobie jakiś świerk na świeżo dziubnie, ale po chwili zwykle wraca. Muszę uważać, bo te króliczki podskakują i próbują uciec. I ogólnie ja sobie mogę na tym usiąść. Tak, i, i też mam tutaj pod ręką, że mogę z tej strony blokować i z tej strony jakby jakiś chciał wyskoczyć. Tak tu króliczki ładnie chodzą. No, weźmiemy na przykład tego tutaj i wygłaszczamy ładnie. Tak, możemy go ładnie pogłaskać. To ładnie siedzi na kolankach. A to sobie biegają i sprawdzają wszystko tutaj dookoła. No, puszek. Matkę też pogłaszczemy. Tak. Tak, ładnie. I tego malutkiego też wygłaszczemy.
Tutaj myślę, że króliczki ja mogę tak spokojnie na, na pół godzinki zostawić i w tym czasie mogę na przykład posprzątać im w klatce, yy, uszykować pokarm i, i jestem pewien, że, że nic się im nie stanie, bo gdybym na przykład chciał zostawić na dwie trzy godziny, to, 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 to nie jest dobry pomysł, bo, bo one po prostu już tutaj zaczną kopać i, i się przekopią, aż taki otwór, no patrzcie tego małego, jak on stoi sobie. Otwór wykopią tak na tyle głęboki, że się przecisną, więc, więc to jest tylko taka klatka, żeby na, na pół godziny króliczki wypuścić, żeby sobie mogły pobiegać. A ten tutaj ładnie siedzi. Mogę go ładnie sobie głaskać. Jak to tutaj wygląda. No, kolejny próbuje wyskoczyć. Proszę wrócić. Proszę wrócić. No. Proszę zaskoczyć. Dobra, zaskoczył. Dobra, tego króliczka też odłożymy. Odłożymy ładnie. Tak, i tak tu króliczki wyglądają. Tak wygląda ta, ta cała skrzynia, ta cała piaskownica. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do skomentowania i polubienia. Dzięki, na razie.